Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście jestem Adrian i witam was w, tak jak już wcześniej mówiłem, kolejnym odcinku z serii Farming Simulator dziewiętnaście na dodatku Alpine Farming. Mm. I tak, więc oczywiście zaraz podłączam przecież kosiarkę, ale nie mam żadnego pola. Okazuje się, że tutaj za domem mam pole, które należy do mnie. Mm, mamy trochę wyższą trawę niż normalnie jest, co mnie bardzo cieszy. Mamy sporo tej trawy, więc będzie super. Oczywiście przepraszam was za te psy, które szczela, yy, szczelają, tak. Yy, za te psy, które szczekają. No ale nie ma to wpływu, w tej chwili jest dosyć ciepło u mnie yy, w Gdańsku. Jak to nagrywam, więc muszę mieć okno otwarte, po prostu się ugotuje. Dobra. Yy, oczywiście jedziemy sobie Ricky Truckiem z tą yy, Step Knysel kosiarką. Czy jakoś tak się nazywała? Ta Snap Knysel. Mm. I sobie weźmiemy, zrobimy belę, a może nie belę, tylko sobie zrobimy kiszonkę. O. Czyli po prostu sobie mm, zbierzemy, skosimy, zbierzemy sobie trawę na pojazd samozbierający i wysypiemy w bunkrze. Czyli inaczej po prostu w silosie. Na taką właśnie ową kiszonkę. Dobra. Chciałem rozporządzić tak w sensownym miejscu, by nie jeździć za dużo. Okej. Opuszczam. E, włączę. Jest, okej. Okay. Te krzaki się też nie ścinają, powinny. A, no dobra. Myślę, że sobie tylko tutaj ten tak jakby środek zrobił. Nie chcę mi się już wyjeżdżać tam bardziej na, mm, na tą stronę. Z tego względu, że tam nie wiem, kiedy mi się kończy mój teren.
Dobra. Mm, bardzo się przyjemnie według mnie jeździ tym. Ani w ogóle nie zagłusza, słychać trochę ten silnik. Bardzo przyjemnie. Oczywiście każdy ma swoje zdanie. Niektórzy wolą diesel, niektórzy wolą benzynę, niektórzy nie wiem dlaczego wolą yy, na wodór. Na wodę auto, no, no nieźle. No. Rozumiem hybrydę, ale na wodór. Dobra, nieważne. Każdy lubi to, co lubi. Yy, I tak. Mm, nie wiem, ile maksymalnie może pomieścić taka yy, prasowarka bel, ale sobie na pewno skorzystam z... A nie, no tak, przecież ja nie prasowarką, tylko będę robić kiszonkę w silosie, w bunkrze. Tak inaczej zwanym. Tylko będę musiał coś, jakiś ciężki pojazd, aby to w ogóle zrobić. No, no zobaczycie później, jak się robi ten. Ej właśnie, my mamy pług. To byśmy mogli sobie zrobić w tym miejscu pole. Czy tam, czy za tym wzgórzem, za tym wzniesieniem tutaj. Albo na, na, na tym wzniesieniu. Żeby nie kupywać pol, tylko zrobić sobie pole. Jakieś takie na swoje potrzeby. Kury będę sobie kupywać, kury pewnie będę stawiać tutaj. Czym więcej mam teraz yy, kogut. W tym miejscu sobie będę kury robić jakoś. Stawiać. I dla kur, czy tam jęczmień, czy tam pszenicę. By się zrobiło. Powiem wam, bardzo mi się przyjemnie obecnie to robi. Aż nie wiem, czy w ogóle bym chciał przestać. No jest mógł tam dalej, tylko że już nie trzeba dalej. Bo... Yy, bo, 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 bo... No. Bo nie, bo nie potrzeba mi aż tyle tej trawy. Tym bardziej, że ja to na kiszonkę robię, a nie na... Nie dla owiec. Okej. Myślę, że jeszcze tak z cztery paski byśmy sobie zrobili. Czyli... Jezu, już myślałem, że koszę, bo tutaj nie chcę w ogóle kosić. Eee...
Okej. Mm, czyli jeszcze trzy paski, czyli raz, dwa, trzy. Okej. I wyjadę z tamtej strony. Mogę, powiem wam, że ostatnio jakoś ścinałem naprawdę yy, trawę. Mm, chciałem sobie traktorkiem, kosiarką, <laughs> ale dali mi taką kosiarkę, którą się pcha, taką najzwyklejszą kosiarkę. Yy, I było chyba trzydzieści stopni na słońcu. I wyobraźcie sobie teraz, yy, jak ja się bardzo musiałem męczyć przy tym. Pchać kosiarkę jeszcze po nierównej nawierzchni, bo oczywiście na moim podwórku jest od cholery dziur. Przez krety lub psy. No i... A. No, ale tak no to bym sobie wsiadł w traktor, znaczy na traktor. Bym sobie przejechał raz, dwa. Przy okazji bym sobie przypomniał, jak się jeździ. I byłoby o wiele wygodniej. A tak musiałem się męczyć. Dobra, ostatni pasek i chyba wystarczy, bo już taki tak jest sporo. Ale trzęsie. Jakie ten prąd w ogóle nie schodzi. Przecież i to kosiarkę muszę zasilać, i to muszę mm, ten i tę kosiarkę, i to tutaj narządy, i to klakson. No. O Jezu, ale dziura. Okej. Tym jeździliśmy, tym jeździliśmy, tym nie jeździliśmy. Okej. Nie, jeszcze z grabiarkiem. Jeszcze przed tym chciałbym z grabiarkę. Bo jak ona jest w ogóle szeroka. Była takie, okej, dobra. Jak ciekawie ten się to składa.
Okej. O, bo tutaj jeszcze jest jeden, okej. Okej, będzie dosyć... Uff, ona sama jeździ. A dobra, dosyć szybko się jeździ, fajnie. Jezu, fajnie się Niemcem jeździ, a... Sam Mercedes, dobra, to nieważne. Jeszcze raz sobie tędy przejedziemy. No bo jak po prostu najmniej yy, zużyć pasków, yy, żeby po prostu jak najmniej jeździć, o. Okej. Okay. No i dobra. Mm. Więc ja sobie to zrobię, wy oczywiście będziecie oglądać, bo mi się nie chce za cholerę zrobić montażu jakiegoś świetnego. Tym bardziej, że jeszcze muszę poprzednie odcinki zmontować. Mm. Dobra. Według mnie to jest taka podróba w tego Ursusa z przodu. Gdyby nie ten napis tylko. Ale nie wiem. Czy to wiadomo, Ursus jest mniej kwadratowy, mniej kanciaty niż to. No ale tak jakoś, nie wiem. Tym bardziej, że Ursus był szybciej, nie? Niż ten akurat model Büchrera. No dobra, to ja fajnie to poszło. Dosyć szybko. Okej. Okay. Sym, Symsy przyszedł. Od y, pana yy, bez beta. Dobra, to już tutaj sobie po prostu pojeżdżę. Podnieś, złóż. Tylko się nie brudzą. Fajnie.
W ogóle raz, kiedy chciałem zgrabiać, to niestety wziąłem przetrząsarkę i chciałem zrobić kiszonkę. I dopiero po jakimś czasie się skapnąłem, że przytrząsarka bardziej rozrzuca niż zgrabia. Musiałem wszystko ten od nowa kosić. Oczywiście wziąłem to, zużyłem tego belki. No ale jakie to są belki, kiedy chciałeś, chciało się zrobić kiszonkę, a zrobiło się siano. Dobra, ja sobie przeczytam, co mi to napisał. Aha, dobra. Mm. Dobra, pozwólcie, że ja odpiszę i zaraz ten. Okej. Dobra, odpisałem. I możemy sobie jeszcze ten. Dobra. Mm. Włącz. Dobra, ile taki jeden pasek by miał? Taki nie z tego. Niezgrabiony. sześć procent. No, okej. sześć procent. Aha, dobra, bo to jest to kółko. Ja tylko myślałem, co to jest, to... O, oto. To takie czerwone wystające z tego, a to jest kółko. To jest koło. Okej. Dziwnie się strasznie jeździ bez tego takiego celownika na masce. I nie chodzi mi tutaj o znaczek Mercedesa, tylko zazwyczaj... Nie wiem, może tutaj to jest... Tutaj... Nie wiem, o, na przykład po środku mamy jakąś taką rurkę, która wystaje. Tutaj mamy takie wypuk-, wypuknięcie. I tutaj mamy takie czarne... No tak, tutaj mamy, no... Y, tura. A tutaj... Znaczy tu. A w tym to tak ciężko ogarnąć, gdzie jest środek. Okej. dwadzieścia na godzinę, okej, fajnie.
Okej, jeszcze dwa paski. I zobaczycie, jak się robi w ogóle yy, kiszonkę. I powiem wam, że kiedyś w ogóle się strasznie bałem robić, yy, zajmować w ogóle się krowami, bo nie wiedziałem, jak robić kiszonkę, nie wiedziałem, jak yy, zrobić zbilansowaną karmę dla krów. A teraz jak się dowiedziałem, że nawet im wystarczy tylko siano, no to już się nie boję. No, ale jeżeli byście chcieli wiedzieć, jak się robi zbilansowaną karmę, to się robi za pomocą albo takiego urządzenia, albo o takiego urządzenia. Czy tam, no tak, w sumie za pomocą, no dobra, niech ten też w sumie. No, za pomocą tych urządzeń się robi właśnie takie te. Dobra. Jedziemy i tutaj chyba jeszcze był taki skrawek. Nie wiem, czego zrobiłem. O, dobra, tu jest. Wszystko lepiej pozbierać. Żeby później czego nie logowało czy coś. I żeby przy okazji było. Okej. Okej, siedemdziesiąt jeden procent. Czy jeszcze dwa takie paski byśmy mogli zrobić. Yy, kosiarką oczywiście. Okej. I teraz tak. Wysypujemy dosłownie wszystko. Nie zostawiamy nic a nic. To możemy sobie odstawić. Jak widzicie, tą beczkę postawiłem w takim oto miejscu. Dlatego, że no ciężko, tym bardziej, że to jest tak jakby dwuskrętne. No ten, no. Ja skręcam traktorem i jeszcze w dodatku no, sama naczepa skręca, bo na przykład jakbym sobie kupił to, no to tutaj wiadomo, dla ciężarówki to nie jest żaden problem. No tak to no może być ciężko.
Okej. Teraz sobie weźmiemy, zapożyczymy opcję, a w sumie nie, bo to jest dosyć mało, to nie trzeba. I tak się ubija yy, trawę jeszcze, tak, bo to jest jeszcze trawa. To jeszcze nie jest kiszonka. To nawet nie jest w ogóle kiszonko podobne jeszcze. No i teraz w ogóle myślicie, ale zaraz, zaraz, przecież, a jak olej kapie z traktora, to co? No, to trudno, my tego nie jemy, to krowy to jedzą. No i co tam, no. Tylko gorzej będzie z zapachem, bo jak będzie śmierdzić olejem, to nie tego nie zjedzą, ale to już szczegół. Hmm. Jak widzicie, wysypałem dosłownie mało, a teraz to pokryło prawie wszystko. Tak jakby się rozmnożyło przez to, że... Nawet nie rozmnożyło, podwoiło po prostu. Jak widzicie, ubijanie cały czas jest ten. Poziom wypełnienia jedenaście tysięcy pięćset. Okay. Już pięćdziesiąt procent jest. Iu. Na innym przejeździe wzrasta trzy procent. Chyba jakoś tak. Albo i nawet dwa. Oczywiście jakby było więcej yy, mm, trawy, no to, to by było o wiele lepiej. Ubijanie. No jedenaście tysięcy też nie jest złe. Dobra, to jeszcze trochę.
Okej. Może w sobie przykryć? Nie, nie może. Wichtig. Nawet nie wiem, Achtung, tylko po prostu wichtig. Dobra, jeszcze dziesięć procent. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. sto procent ubijania, dobra. Teraz możemy przykryć silos. Yy, I fermentacja kiszonki, jak widzicie, jeden procent. Więc w kolejnym odcinku już będziemy robić... Yy, już będziemy pewnie brać kiszonkę i ją mm, dawać krowom, albo zrobimy zbilansowaną karmę. A jeszcze w kolejnym odcinku pojedziemy robić pole tym sprzętem. Więc ja byłem oczywiście Adrian. Yy, to na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.